Dużo się mówi o transformacji cyfrowej, o sztucznej inteligencji, o kompetencjach przyszłości i dlaczego to dziś jest ważny temat z twojej perspektywy i doświadczenia?
Transformacja cyfrowa, automatyzacja czy sztuczna inteligencja to nie jest już wizja przyszłości.
Mhm.
To rzeczywistość, która właściwie codziennie w sposób bezpośredni dotyka nas, nasze firmy, rynek pracy.
Mhm.
Rozmawiam z tobą i właściwie mogę wziąć telefon i sprawdzić, gdzie teraz mój syn jedzie hulajnogą elektryczną. E, będąc na wakacjach, e, kiedy chcę wpuścić moją teściową do podlewania kwiatków, biorę telefon, otwieram jej drzwi, otwieram jej garaż, włączam alarm, więc ona sobie wchodzi, mogę nawet włączyć ogrzewanie w domu.
Mhm.
I robię to wszystko zdalnie.
Mhm.
Nie biegam, ale gdybym biegała i miała smartwatch, to powiedziałabym ci, jak dużo kroków dzisiaj przebiegłam, jaki miałam ten, tak, ile kalorii spaliłam.
Ile kalorii spalone? <laughs>
No i już wiem, jak ustawić na przykład spotkania na Teamsie, Google Meetie lub innej aplikacji, bo tego nauczyła mnie pandemia.
Mhm. Jasne.
A kiedy idę do sklepu, to obsługują mnie kasy samoobsługowe.